Mało wiemy o tobie, coś na Turka chadzał, Węgra królem obierał i tratował Szweda, ale patrzył i tego, by obrana władza nie zabrała ci czasem czegoś sam jej nie dał. Lecz nic to śmierć, czy nic to życie, potyczki, zwiady i miłostki. Do nieba leci mały rycerz, do nieba jest najbliżej z Polski. Swoje odsłuchał i odsłużył wiatraczkiem, sztychem, fintą, płytką. I oto dzieło jego w gruzy, więc chyba rację miał, że nic to. Po klęsce nie pierwszej, podnosząc przyłbice, przechodzą jak we śnie ostatnie granice. Przez cło przemycają swój okrzyk bojowy i kulę ostatnią, co w ustach się schowa. Przy stołach współczucia nurzają się w winie i obcym śpiewają o tej, co nie zginie. Pod prąd wąwozem, w twarz ognistym wiatrom, po końskie brzuchy w nurt płynącej lawy. Przeszło leżerów łatwopalny szwadron, gardła armatnie kolanami dławić. Tata z mamą są w obozie od pierwszej niedzieli. Im jest znacznie niż mnie gorzej, bo nic nie wiedzieli. O tym, że ja tutaj jestem, nie wie nikt znajomy, żebym tak mógł chociaż jeszcze wysłać list do domu. Niech z czeluści piekieł bestie wyciągają ku nam szpony, hufce bronią nas niebieskie, świetliste bastiony. Niech diabelskim wynalazkom bije ciemny świat pokłony, nas czekają z Bożą łaską niedoczesne trony.